Czy wiedzieliście, że w jednej z bitew w historii żołnierze wykorzystali zwierzęta jako broń? A może słyszeliście o wojsku, które przypadkiem pokonało samych siebie? Historia zna wiele absurdalnych, dziwnych i nieprawdopodobnych starć. Dziś opowiem wam o pięciu z nich. Przygotujcie się na niesamowite zwroty akcji, śmieszne pomyłki i taktyki, które nigdy nie powinny działać. Ale działały. Cofamy się w czasie. Bitwa o Karansebes, tysiąc siedemset osiemdziesiąty ósmy rok. Zaczynamy od czegoś, co brzmi jak scena z komedii. Armia austriacka walcząca przeciwko Turkom rozbiła obóz i wysłała zwiadowców. Ci znaleźli jednak handlarzy alkoholu. Po kilku głębszych zaczęli się kłócić, aż w końcu padły pierwsze strzały. Chaos ogarnął cały obóz. Niektórzy myśleli, że to atak Turków i zaczęli walczyć ze swoimi. Wynik? Kilka tysięcy zabitych Austriaków. A Turcy? Pojawili się dwa dni później i zajęli miasto bez walki. Bitwa pod Cajamarca, tysiąc pięćset trzydziesty drugi rok. Hiszpanie kontra Inkowie. Dziesiątki tysięcy Inków i kilkuset Hiszpanów. Normalnie wynik wydawałby się oczywisty, ale Francisco Pizarro pokazał, jak wielką przewagę może dać taktyka i technologia. Hiszpanie urządzili zasadzkę, wykorzystali strzelby, konie i hałas armat, by zastraszyć wroga. W efekcie zdobyli całe imperium niemal bez walki. Bitwa na jeziorze Pejpus, tysiąc dwieście czterdziesty drugi rok. Czas na legendarną bitwę na lodzie. Krzyżacy kontra wojska Nowogrodu. Bitwa miała miejsce na zamarzniętym jeziorze, co brzmiało jak świetny pomysł, dopóki lód się nie załamał. Ciężkozbrojni Krzyżacy zaczęli tonąć w lodowatej wodzie, a Rusini przypuścili kontratak. Zwycięstwo przyszło im łatwiej, niż się spodziewali. Bitwa pod Peluzjum, pięćset dwudziesty piąty rok przed naszą erą. Oto historia, w której zwierzęta odegrały kluczową rolę. Persowie, atakując Egipt, wykorzystali koty. Wiedzieli, że Egipcjanie czczą te zwierzęta i nie odważą się ich skrzywdzić. Persowie pomalowali swoje tarcze w symbole kotów, a nawet rzucili żywe koty na pole walki. Egipcjanie, bojąc się narazić bogom, nie walczyli skutecznie, co doprowadziło do ich klęski. Wojna Emu, tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. A na koniec coś absolutnie absurdalnego.
Australia kontra wielkie ptaki. Rolnicy mieli problem z emu, które niszczyły plony. Wysłano więc wojsko, które uzbrojone w karabiny miało rozwiązać problem. Efekt? Emu były jednak zbyt szybkie i sprytne. Po kilku tygodniach operacja zakończyła się porażką. Ludzie kontra ptaki i ptaki wygrały. Historia potrafi być nie tylko pouczająca, ale i absurdalna. Od bitew, w których żołnierze walczyli sami ze sobą, po wojnie z ptakami, ludzka pomysłowość i niekiedy głupota nie zna granic. Która z tych bitew była dla was najciekawsza? A może znacie inne dziwne starcia? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich historii, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie Cofamy się w czasie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.